Elo, elo moi mili, witam Was z wakacyjnego rejsu, czyli cruise'u, tutaj z Pawełkiem na zjeżdżalniach. Było dosyć ciepło, 20 parę stopni Celsjusza, więc zapraszam Was na kolejny dzień z nami. Pogoda drugiego dnia była ładna, 25 stopni Celsjusza. Mogłoby być cieplej, ale jak na tą porę roku, która jest najchłodniejsza na Bahama, styczeń, luty, to nie było źle.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, I don't wanna jinx it.
A my jesteśmy na lunchu, zaraz Wam pokażę, co serwują na lunch. You good, baby?
Yeah, I'm good.
Okay. Bananas again. Are you gonna take it to the room? Yeah, let's take it to the room. Okay, beverages. Mamy kawę, herbatę. Tu, żeby nie było za dużo pogłosu, podłożyłam głos. Zobaczcie na półkach tam z tyłu torty, różne rodzaje tortów czekoladowe, śmietankowe, puddingowe. Tutaj przechodzimy, ja sobie wezmę sztućce, wszędzie mają dezynfekujące stacje. Czasami, wiecie, nie domyję im się, ale rzadko, więc ja sprawdzam zawsze talerze. Tutaj ziemniaczki tłuczone, czy jak to się nazywa. Ja wzięłam trochę tego, trochę zasmażanej marchewki. Dodatkowo wzięłam sobie brokuły z beef, z wieprzowiną. Zaraz zobaczycie. I rybę białą. Nazywa się właśnie ryba biała. Nie wiem, czy to jest whitefish, bo jest taki rodzaj, czy tilapia. Tutaj macie z kością, kroją Wam szynkę. Dodatkowo mają owoce, mają ryż, inne jakieś krokiety, nie krokiety, różne rzeczy. Naprawdę wybór jest duży. Wliczone w cenę są lemoniada, sok jabłkowy, woda, kawa i herbata, ale jeżeli komuś jest to za mało i musi absolutnie mieć na przykład Coca-Colę bądź Sprite, no to za to niestety trzeba płacić albo trzeba wykupić sobie, żeby było taniej, pakiet na różne drinki gazowane. Przechodziłam też obok stacji ze sałatkami, pełno różnorakich sałatek, sałat, do tego buraki, jajko, szynka, ser, Słonecznik, można sobie to naprawdę urozmaicić. Pełno dressingów. Dressing francuski, winagret i wiele, wiele innych. Także od wyboru do koloru. Przyszliśmy do pokoju, łóżka pościelone, ładnie z ręcznika zrobiony potwór, także super. Kto tam?
Okay.
Hipopotam.
Hippopotam.
Look, have a creature on a bed.
Ah.
<laughs> Więc dzisiaj jest oficjalna noc z kapitanem bądź kapitanką. Trzeba się ładniej ubrać na galowo, mówią. No ale moi chłopacy oczywiście nie chcieli na galowo, więc albo będziemy w drzwiach odstawieni. Jeżeli chodzi o dzieciaki, to Pawełek będzie ok, bo chociaż ma shorty, a nie powinno się mieć shortów, to wydaje mi się, że jak dzieci były małe, to miały troszkę inne zasady. Ma ładną koszulkę z kołnierzykiem. Właśnie musi być koszula z kołnierzem i polo, a nie jakaś tam z okrągłym. Musi być po prostu na elegancko, więc ja mam taką torebeczkę. Szpilek nie wzięłam, bo to jest tylko na jedną noc, więc ja jestem tak ubrana, no i to się nazywa elegancko. Niektóre kobiety mają bardzo tak jakby sylwestrowe nawet sukienki, bardzo takie flashy, bardzo takie, wiecie, rzucające się w oczy, ale nie zawsze. Po prostu nie można być ubranym na sportowo.
There you go. Oh.
O, do kampu przyszedł.
Yeah, I want to go in. I'm too scared.
Listen, listen, but you did not pee at all. Look at it.
Hello. Do we sign him up here or there? Here? All right.
Oh, you were?
Thank you.
Ah, wow. It's fun.
Paul, room 712.
Wieczorkiem poszłam sobie na najwyższy dek. Tutaj jest dek, no może nie najwyższy, jeden jest jeszcze wyżej, właśnie tam przy tym wodospadzie. No i troszkę zobaczyłam, pooglądałam, co mają na sprzedaż, bo zawsze coś mają. Na deku numer 5 są sklepy, więc idę sobie teraz popatrzeć, co tam mają.
I got this.
Pawełek, jak ty ładnie wyglądasz, jak wszedł dzisiaj, oh my gosh.
Yeah. Show mama how you turn mama into a.
O, sorry, sorry, sorry. Ach, jak pięknie ty to sam zrobiłeś tam na tym półkoloniach. Ale pięknie, Paweł, kim ty jesteś? Król jesteś?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Yeah?
Jesteś king, Pawełek? Wow. Ojeju, a nie było ci zimno? Nie wychodziliście nigdzie? Okej.
Okay, 9:42.
Okay. Yeah.
The beaches are closing 9. They close 9:30.
Yeah.
But I grabbed as much food as I can.
Abracadabra. Yeah. Baby, but why are you gonna be eating?
Hang on, hang on, hang on.
I'm just gonna eat the fruits.
I'm gonna eat. Is there? Is
Między kabinami sprzątają właśnie i nagrywam, bo to jest w sumie najlepszy czas. Jest tu w miarę jeszcze cicho. Słucham tylko ogłoszeń, bo jest dzień trzeci. Dopłynęliśmy na Bahama, a dokładniej na wyspę Princess Keys. Keys or Case? Oh, sorry, Case. Princess Case. Schodzimy ze statku, nie wybraliśmy żadnego nurkowania, żadnych innych pakietów. Po prostu samo to bycie tutaj na statku jest dla nas rozrywką. Jeszcze powiedziałam Jamesowi, że dzisiaj wezmę i pójdę z nim. Przejdziemy się po prostu po całym statku, tyle ile możemy, całymi piętrami. Dek pierwszy, poziom drugi, poziom trzeci, aż do 14 i zobaczymy, co tam jest. Wyobraźcie sobie tylko, jakie muszą być statki, które mają 5000 pasażerów i dodatkowo 1000 załogi albo więcej, skoro tutaj jest już razem 4000 i jest naprawdę dużo. Ale miałam Wam również powiedzieć ciekawą bądź nieciekawą sprawę, że statki są troszkę takie, nie wiem jak to powiedzieć, nienawiedzone, ale idzie z nimi taka, nie wiem, curse, czy jak to się nazywa. No, owiane są taką niedobrą sławą, bo często osoby, które mają depresję, i nie mówię, że każdy, kto ma depresję, to po prostu robi sobie na przykład depresję albo chcą się rzucić i skończyć z sobą, chcą skończyć swoje życie. Często jest tak, że kupują cruise'y, no i później wypadają za burtę. To jest bardziej takie drastyczne. Popularne jest też, ponieważ są tu w pakietach nielimitowane drinki. Kelnerzy powinni patrzeć na to, jak zachowuje się dana osoba. Ale wiele razy jest tak, że no, po prostu serwują drinki, bo dostają z tego napiwki. Często jest tak, że osoby po prostu albo są zepchnięte, albo same skaczą dla głupoty. No a jak skaczecie na przykład z ósmego piętra deku, no to good morning, z ósmego piętra deku, no to wtedy, no niestety, ale no raczej tego nie przeżyjecie. Był przypadek dosłownie, no teraz już w zeszłym roku, ale na Thanksgiving, czyli w listopadzie 2022, 27-letni chłopak, nie wie, okazało się później, że wejpował, okazało się, że pił też dużo, nie wie, jak się znalazł w wodzie, ale to tylko była chyba opatrzność boska, bo jak wskoczył, czy jak znalazł się w tej wodzie, to 20 godzin w niej przebywał. National Guards chyba, czyli osoby, które Coastal Guards. Coastal Guards go wyłowiła po 20 godzinach. Okazało się, że pamiętał, nie do końca, ale pamiętał, że pływał z jakimiś meduzami, czy to jest... Oni byli na stronie, bo my jesteśmy na przeciwnej stronie, na Atlantyku, a on był na stronie <clears throat> meksykańskiej. Tam jest naprawdę, zresztą w Atlantyku też, jest dużo rekinów, więc do dzisiaj nie wiedzą, raz, że był dobrym pływakiem, ale wiadomo, <laughs> miał dużo alkoholu w sobie i nie wiedzą, jakim cudem mu się udało zostać na powierzchni, nie zginąć, ale ciekawe, co mu, no musiała być tylko opatrzność boska, bo normalnie nie jesteście w stanie przeżyć nawet samego upadku. Zależy z którego deku wypadniecie, więc często jest to tragiczne, jak już się uderzy w wodę, bo to się czuje tak jak beton. Taki jest impact, jak się zderzycie z wodą, skacząc z wysokiego piętra. Dobra, ja kończę na razie tą relację. Mam więcej dla Was historii, co jest na takich statkach, czego się nie spodziewacie, ale to nie wiem, czy to będzie w tym vlogu.
Water shuttle passes 44, 45, 46, and 47. That's right.
Okej.
44, 45, 46, and 47.
Wołają nasz numer.
Come on down to deck 0 forward, which is in the front of the ship, to board your designated water shuttle to take you ashore.
Okej. Idę. Okej, idę.
Water shuttle numbers 1.
Wołają. Kochani, Bahama Mama. Piękne, piękne widoki, ciepła woda. Udało nam się, tutaj jest około 20 parę stopni normalnie, ale nam się udało, dzisiaj jest nawet 30. Jest bardzo gorąco, lekki wietrzyk. Nasz statek jest zacumowany tam, bo widocznie jest płaskie, zresztą to widać, brzeg, że nie ma portu do cumowania, więc takimi stateczkami żeśmy się przeprawiali. Pokażę Wam, jak to wygląda w drodze powrotnej. Tam jest nasz statek, tu wyspa, mamy nawet lunch na wyspie, ale my nie jesteśmy absolutnie głodni, kochani. Nie jesteśmy w ogóle głodni, więc wzięliśmy sobie drineczki, ja i James. Dzieci się bawią w wodzie i około czwartej, około 16 musimy najpóźniej wracać. Mamy znajomych, którzy spóźnili się na taki cruise. Spóźnili się i kosztowało ich to ponad 10 tysięcy dolarów, żeby się wydostać z Meksyku w strojach kąpielowych praktycznie.
Żeby się wydostać z powrotem i lecieć do Stanów. Także ciekawa sprawa. Nigdy nie chcecie być zostawieni samym sobie na wyspie, więc trzeba przestrzegać tych godzin, które trzeba iść z powrotem i się stawić na łódkę.
And they add the beads at the ends too.
Oh, you wanna beads too?
Yeah, that'd be so fun.
Oh, beads, that's overdoing it.
<laughs>
No braids for him. <laughs> Did you catch your camera say yes to that?
The beads are fire, like the white ones. Those look so
I think Mama got
Tu dziewczyna chciała być na wideo, nawet jej nie zauważyłam.
your camera say yes.
And is it cash? David, go figure out. And is it cash?
Yo, can you come with me, Mama?
Okay, I'm coming, but somebody gotta watch your brother. Dawida włosy są piękne, no ale zażyczył sobie warkoczyki, więc przez 2 tygodnie będzie miał warkoczyki. Pozwoliliśmy mu, no i tu pani tak teraz mu to robi. Kuba goes, you have white beads in there.
Huh?
Kuba goes, you have white beads in there.
Yeah.
No good. <laughs>
What, Jared doesn't like the white beads?
Yeah, that's fine. Co? Opuszczamy wyspę. Princess Case. I zobaczcie Dawida.
We have to go down three.
How do we go down?
We just have to go through and then down through there.
Yeah.
Jesus, I forgot.
Disinfect your hands, guys. Okej, kochani. Ja się ogólnie źle czuję.
Ja się źle czuję. Widocznie w tym wieku nie mogę być na słońcu. Nawet się nie podmalowałam z powrotem. Ubrałam się jak na noc z kapitanem, elegancko, bo mi po prostu zimno. Mam takie drgawki od tego, że się tak za mocno opaliłam. Więc musiałam sobie coś zarzucić, bo mi zimno. Po raz pierwszy pozwoliłam dzieciakom być totalnie casual. I wish he didn't wear the flip-flops though. I don't know. Well, totalnie casual i idziemy na nasz przedostatni obiad. Dzień trzeci jest. Dawidek, pokaż włoski, jakie ci wyszły. Shake it. Shake it.
I'm not shaking it. It hurts because it hurts when I hit my
Why not? Oh, it hurts when you shake it?
No, when it hits my face.
Okay. I go like left and right. <laughs> Wchodzimy na obiad do restauracji. Dzisiaj nagrywam. Okay, let me go first, guys. Wyprostuj się ładnie.
To be honest, I think it's the same spot.
Oh, you think so? It could be, yeah. Dzisiaj mamy inny stolik. No, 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 no. Somebody took it. Dzisiaj nie trzeba być elegancko ubranym. Okay. Awesome. Thank you.
Midnight. It's 12 hours on. So we're doing we should and getting home like 2 a.m.
Zamówiliśmy, James zamówił aligatora. Pokażę wam, jak wygląda.
What about me?
I said you order alligator. I'll show people how it looks like.
Muéstrame el camino que yo voy. Oh. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Here they come, the singers and the dancers.
Tu kolejny show. Czasami kelnerzy tańczą na takich platformach. Tak ubrani są jak flamingo. Widzieliście tutaj jak takie ptaki. Bardzo fajnie to wygląda. Zobaczymy, czy dzisiaj na pożegnaną nockę będzie coś takiego również. See if it's good, baby. James oferował wszystkim aligatora, Dawid spróbował, Kuba nie chciał, ja nie chciałam i Pawełek nie chciał, ale mówi, że bardzo smaczny. Dobre? Oczywiście sklepy są tutaj otwarte. Chciałam Wam powiedzieć, że różne... Liquid Deal or No Deal. Mają program, patrzcie tutaj. Akurat weszłam.
Bardzo fajnie. W każdym razie chciałam tylko Wam powiedzieć, że na statku jest bezcłowe, więc można kupić sobie właśnie jakieś drinki i wódki w bardzo dobrej cenie. Myśmy wczoraj patrzyli, mieli taki tasting, patrzyliśmy, więc było nawet bardzo dobre, bardzo dobre ceny były ogólnie, ale ponieważ jesteście na cruisie i oni z tego tutaj żyją, żebyście kupowali drinki, to dopiero jak podpłyniecie z powrotem do portu, zostaną Wam te alkohole wydane. To tak mniej więcej działa. A w ogóle wczoraj, słuchajcie, byłam taka happy, bo chciałam, mówię, o, bezcłowo, to zaoszczędza się do 1600 dolarów, można nie płacić, nie deklarować cła. A nadwyżkę można zapłacić. Mówię, jeju, jaki tu Louis Vuitton tani. Znaczy tani. Po 2000 były torebki dolarów, były po 1300, a ja na niego choruję, no ale mi szkoda, no bo to cała wypłata. Słuchaj, nie dość, że one tak jakoś są 1300, 1500 tak średnio. Tutaj na cruisie, w sklepach są ponad 2000. To myślałam, że cena, różnica jest taka, że... No, ten światło chyba mi niekorzystnie. Myślałam, że to różnica dlatego, że na cruisie, że bez cła. Nie, słuchajcie, okazuje się, że jest słowo pre-loved. Pre-loved oznacza się, słuchajcie, delikatnie mówiąc w wyższych sferach właśnie tych ekskluzywnych marek, że to są używane torebki. Jeszcze Wam pokażę alkohole. Tax and duty free. Także bardzo fajne. Różne rzeczy. Na kostkę, bardzo fajnie. Zegarki też Rolexa tu mieli i różne inne, tak więc naprawdę fajne można sobie nabyć za nieco taniej rzeczy. Też sprzedają obrazy. No, ale zaraz Wam pokażę, może nam pozwolą, bo chciałam Wam pokazać. Wkurzyłam się w sumie, bo gościu mi starał się powiedzieć, że o nie, to są wszystkie nowe torebki. Ja mówię, przecież znam terminologię pre-loved. To są torebki używane. Więc moi drodzy, tak się upewniłam, nie chciałam tak nagrywać, więc drugi facet, inny facet mi powiedział, że tak, że oni są, to są, dlatego są takie drogie, chociaż są używane torebki, bo naprawdę wyglądają jak nowe. I są takie unikatowe, jedną, a ja by to powiedzieć, jedne w swoim rodzaju. O, tutaj macie bibliotekę.
Co wieczór ktoś gra. Pan chilluje. Myślę, że nie będę Was zamęczała różnymi informacjami. Dzień trzeci, no to już jest dzień trzeci, oh my gosh. Dzień czwarty i piąty będą w następnym vlogu, więc żegnam się z Wami, kochani. Dziękuję za wsparcie, dziękuję za wszystkie komentarze, których no niestety, ale nie byłam w stanie zaadresować, bo nie miałam internetu. Nie wrócę do tych komentarzy, po prostu sobie je przeczytam. Podam serduszka, ale raczej chyba nie będę Wam odpisywać. Zresztą zobaczę, bo już nawet jak się zalogowałam na wyspie, na Bahamach, to powiem Wam, że tych komentarzy było strasznie dużo. I jak dopłyniemy i w sobotę po południu zobaczę wszystkie komentarze, no to prawdopodobnie nie będę w stanie tego nadrobić, że tak powiem, a chcę Wam wrzucać, bo tutaj składam już wideo z całej podróży następne części. Więc zobaczę, jak to będzie, ile tego wszystkiego będzie. Wydaje mi się, że troszkę tego będzie do zaadresowania, ale wiedzcie, że ja zawsze czytam, bo to mi daje frajdę, ja lubię zawsze czytać, więc jak będę czytała, no to pewno robię Wam serduszka, bądź też lajki, no ale nie będę odpowiadała, żeby zaoszczędzić czas. Pewnie też nie będę miała czasu na Instagramie, żeby to wszystko zrobić. W każdym razie dziękuję Wam bardzo za wsparcie, za oglądanie, za podawanie dalej i do następnego odcinka.